Cześć, witajcie. Jak sami dobrze wiecie, wybiło nam osiem tysięcy subów, ponad, zresztą pode mną, pod moją kamerką widzicie, ile jest teraz dokładnie. Co mogę wam powiedzieć? Naprawdę dziękuję. Dziękuję, jeszcze raz dziękuję za, za takie zaangażowanie, za wszystko to, co jest związane z kanałem, bo to wy tworzycie ten kanał i dzięki wam się dalej rozwijam. Sami dobrze widzicie, e, jestem na jednym z save'ów, które jest już w opisie. Jesteśmy na P G R Bruździe, na P G R-ze. Mm, ten P G R też będzie wykorzystany przeze mnie na live'ach, ale to spokojnie swoją drogą. E, jest mała aktualizacja co do budynków. Teraz wszystkie, e, save'y, które będą z danej mapy, będą podpisane. Załóżmy, będzie na pewno Nowa Bruzda, będzie Wola Brudnowska, e, będą Babrosty, będzie Dzika. To chyba z tych czterech map były Janusze do tej pory. E, i wszystkie gospodarki, które są tutaj zawarte, będą podpisane, który save jest z której mapy. E, będzie aktualizacja, tak jak już wcześniej wspomniałem, budynków. E, no i co? Życzymy jego grania przede wszystkim, e, świetnie spędzonych godzin na tych save'ach. E, mówię trochę ciszej, bo już jest, e, tak prawie dwudziesta trzecia, a moja mama już poszła spać, także, e, wiecie, nawet nie ma czasu, kiedy nawet dla was to nagrać. Nagram, nagrywam to na totalnym spontanie, bo miałem zupełnie inaczej zaplanowane odcinki już na ten tydzień. E, także jeszcze raz dziękuję wam bardzo serdecznie za taką aktywność. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas na tych save'ach. No i co? I kolejne wydanie save'ów na dziesięć, fu, gdzie na dziesięć? Na dziewięć tysięcy subskrypcji. E, na dziesięć tysięcy też będzie, oczywiście będą save'y, o, Pimpek już tam wariuje. E, ale na dziesięć tysięcy też będzie coś specjalnego. Ale to swoją drogą, o Jezu, Pimpek mi do garażu wlazł przez okno. Dobra, nieważne, to zapraszam na przebitki i życzę miłego grania jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć!
I walk the city like I own the street. I wear those Gucci sneakers cause they look perfect on me. Don't need no high heels, chick style, that ain't for me. I like to live my life the way I like it for me. For me, for me, for me, for me, for me, for me, for me. I spend my money like I'm living the dream. My money, like I've got nothing to fear. I put my money where my mouth is. I don't care about your biz. Money don't mean nothing to me. Money, like I'm.